Witam wszystkich po małej przerwie. Minęło parę dni, nic na kanale się zbyt ciekawego nie działo w sprawie Civica, ale auto jest już na kołach. No i za chwilę będziemy mogli zobaczyć efekt. Powiem Wam, że no mi się podoba, ale zobaczcie sami, jak to wygląda. Widać, że tu zacik jest dużo większy. Ładnie się chowa. Kolorystycznie myślę też pasuje. Także no podoba mi się bardzo. Śruby też pasują. Tarcza ładnie się komponuje. Nie wiem jak z wysokością, ale myślę, że też trzeba będzie podregulować trochę wysokość. Tu jest trochę mniej, tu jest trochę mniej, tu jest trochę więcej. No ale kolorystycznie myślę, że sami ocencie, jak to wygląda. Mi się naprawdę fajnie podoba ten pomarańcz. Pasuje.
Interstellar night space no one else sees. In the underground world, living low key. Can give you peace here in your mind. And I found no place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the